Cześć, witajcie, z tej strony Katarzyna Pura z tabletowo kropka p l. Natomiast w moich rękach kolejny tablet, który trafił do recenzji na tabletowo, mianowicie Acer Iconia One osiem B jeden osiemset dziesięć. Dla osób, które mm, oglądają moje recenzje w miarę regularnie, e, urządzenie to wyda się dość znajome. Dlaczego? Ano dlatego, że jakieś pół roku temu recenzowałam dla Was e, bliźniaczy model B jeden siedemset trzydzieści H D, jeśli mnie pamięć nie myli. Była to siedmiocalowa propozycja, również Acera oczywiście. Miała podobny wzór na tylnej obudowie, z tym, że tutaj mamy zastosowaną obudowę z tworzywa sztucznego lekko pokrytą gumą, dzięki czemu ta obudowa o wiele lepiej trzyma się w dłoniach i w ogóle bardzo dobrze w nich leży. Natomiast w siedmiocalowym tablecie, który przywołałam chwilę temu, były to plecki typowo wykonane z plastiku, które było chropowate. Tu mamy fajną teksturę. Ona w dotyku przypomina trochę Nexusa siedem pierwszej generacji. Jeśli mieliście kiedykolwiek go w dłoniach, na pewno doskonale wiecie, o co mi chodzi. Skoro już jesteśmy przy pleckach, oczywiście trzeba pamiętać, że obudowa nie jest demontowalna, przez co nie możemy dostać się do środka i wymienić akumulator, akumulatora na własną rękę. W centralnej części znajduje się logo Acera. Na dole mamy dwa głośniki. Jeden znajduje się po lewej stronie grilla, a drugi po prawej. Można to oczywiście w prosty sposób, sposób sprawdzić, zagłuszając, zatykając jeden z nich i sprawdzając, czy drugi faktycznie działa. No i tak jest. Jeśli chodzi o porty i złącza, no to po prawej stronie, patrząc na krawędź z góry, można by odnieść wrażenie, że nie ma nic, że jest pusta. Natomiast jest to tylko złudne wrażenie. Mamy tutaj z tyłu schowany w głębi slot kart microSD, który co ważne obsługuje kartę o pojemności do stu dwudziestu ośmiu giga. Na dolnej krawędzi nie mamy faktycznie nic, żadnego portu, żadnego złącza. Na prawej z kolei mamy srebrne przyciski, u góry mamy włącznik, natomiast poniżej przyciski do regulacji głośności plus minus. Górna krawędź skrywa w sobie trzy i pół milimetrowy jack audio, port micro U S B. No a z tyłu, o czym nie wspomniałam, mamy obiektyw aparatu o rozdzielczości pięć megapiksela. Z przodu, jak widać, ekran, który zbiera odciski palców w niesamowicie szybkim tempie. No i mogliście zobaczyć to, co mi się przytrafiało dość często, czyli przechodzenie z ekranu domowego do jednej z czterech aplikacji, które możemy właśnie z tego ekranu blokady uruchamiać. Niestety nie da się tego wyłączyć, a jeżeli się da, to ja do tej funkcji nie dotarłam, więc wydaje mi się jednak, że nie ma takiej opcji. Z ekranu domowego, z ekranu blokady, przepraszam, możemy przejść do aparatu, App Files lub App Gallery lub odblokować ekran. Odblokowanie trwa najszybciej, natomiast jeżeli chcemy się przełączyć na przykład do aparatu, no to to uruchomienie aparatu już troszeczkę dłużej trwa. Możemy również stąd przejść do jednej z tych dwóch aplikacji, o których wspomniałam, no i niech będzie to właśnie jedna z nich, App Photo, a czyli jednak App Photo, a nie App Gallery, no a w sumie na jedno wychodzi. Uruchomienie tej, tej aplikacji z poziomu blokady już trwa nieco dłużej. Ale tak naprawdę nie o tym chciałam Wam powiedzieć, a o tym, co mamy z przodu, czyli na przedniej, przednim, na, na froncie tego urządzenia. Przede wszystkim w oczy rzucają się dość grube ramki, no nie oszukujmy się, nad i pod ekranem są one naprawdę grube. Po prawej i lewej stronie również mamy do czynienia z grubymi ramkami, które niestety rzucają się w oczy. Jeżeli byście chcieli porównać z innymi tabletami ośmiocalowymi, na pewno zobaczycie różnicę w przypadku innych modeli, które aktualnie testuję, czyli na przykład Insignia osiemset M lub Asus FonePad osiem. Te ramki zarówno przy krawędziach lewej i prawej, jak i nad i pod ekranem są po prostu cieńsze. Jak już wspomniałam, pod wyświetlaczem mamy logo Acera, natomiast nad mamy kamerkę do połączeń wideo i tak zwanych selfie, czyli do robienia autoportretów. Jeśli chodzi o ekran, mamy tutaj przekątną ośmiu cali, rozdzielczość standardowa dla tych ośmiu cali, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli. No nie jest to powola-, powalająca na kolana wartość, no tutaj się nie ma co oszukiwać. Osoby, które korzystały z urządzeń o wyższej rozdzielczości, czyli o wyższym zagęszczeniu pikseli na cal, zdecydowanie zauważą, że te czcionki są postrzępione, nie są do końca ostre i czytelne, co nie zmienia jednak faktu, że można swobodnie zapoznawać się z treściami, które znajdują się na poszczególnych stronach internetowych. Urządzenie pracuje pod kontrolą Androida w wersji cztery cztery KitKat. Mamy tutaj możliwość tworzenia kont użytkowników. Co ważne, jego procesorem jest Intel Atom czterordzeniowy, ale jest to jednostka Z trzy siedem trzy pięć G, jeśli ktoś by chciał dokładnie wiedzieć. Ale niestety tutaj trzeba powiedzieć o tym, że wspierany jest przez jeden gigabajt pamięci operacyjnej. Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że po otworzeniu kilku stron w wyszukiwarce, w przeglądarce internetowej, jeżeli chcemy przełączać się pomiędzy nimi, oczywiście najpierw sprawdźmy, czy wszystkie się załadowały, żeby nie było, że coś tutaj zachachmęciłam. Spójrzmy, czy wszystkie faktycznie załadowały się. No, powinno być wszystko ok. Więc jeżeli chcemy przejść z jednej karty do drugiej, no to w większości przypadków następuje przeładowanie.
Nie zawsze, co prawda, ale jednak, jak widać, występuje. Dlaczego wybrałam takie strony, a nie inne? Ano dlatego, że przeładowane są one zarówno treściami, jak i wszelkiego rodzaju multimediami w postaci chociażby grafik. No i widać, że przeładowanie następuje. Jeśli chodzi o samo działanie tego urządzenia, większych zastrzeżeń do niego naprawdę nie mam. Może nie jest demonem prędkości, tak jak wspomniałam wcześniej, otwieranie tych aplikacji czasami potrafi trwać dość długo, to jednak jeśli chodzi o takie typowe użytkowanie, tutaj raczej nie można mieć większych zastrzeżeń. Co istotne, jeśli chodzi o odtwarzacz multimedialny, preinstalowany ma problemy z niektórymi kodekami dźwięku i z niektórymi formatami wideo, ale jeżeli korzystamy na przykład z odtwarzacza, który aktualnie uruchomiłam, który można pobrać oczywiście z Google Play, problemy te znikają. Zresztą w tym momencie mamy jeden z, jeden z testowych filmików, który, z którym nie radzi sobie większość tabletów, jeśli chodzi o dźwięk i napisy. W tym przypadku, jeśli chodzi o odtwarzacz V L C, nie ma tego problemu. Standardowo zarządzanie tym tabletem odbywa się za pomocą dwóch belek systemowych. Lewa to są wszelkiego rodzaju powiadomienia, prawa skróty do ustawień najważniejszych. No i mamy tutaj przede wszystkim ekran cast, czyli możliwość przerzucenia obrazu i dźwięku na ekran zewnętrzny, czyli na przykład do telewizora. Mamy również dwie funkcje, których nie znajdziemy w tabletach konkurencji, a właściwie znajdziemy tylko w nieco innej formie. Mamy tutaj pływające gadżety. Nie zostało to przetłumaczone na język polski, jak widać. To są tak naprawdę pływające aplikacje, których jest cztery. Jak widzicie, pierwszą jest kalendarz, drugą jest mapa. Tutaj musimy chwilę poczekać, aż ona się uruchomi. Możemy odrzucić. Nie mamy włączonego G P S-u w tym momencie, więc to nie będzie do końca działać tak, jak chcemy. Mamy tu jeszcze kalkulator, no i szybką notatkę. Bardzo przydatna sprawa, zwłaszcza dla osób, które chcą mieć pod ręką właśnie te aplikacje. No a druga sprawa w oprogramowaniu to są gesty. Tych gestów nie ma zbyt wiele, bo tak naprawdę są tylko trzy. I możemy za ich pomocą albo włączyć, by urządzenie nam się wybudzało, albo ustawić przechodzenie do jakiejś wybranej aplikacji. Musimy uruchomić tę funkcję. No i po chwili wybierzmy, że na przykład chcemy przechodzić bezpośrednio do, a niech będzie dysku Google. No i w tym momencie, jeżeli wyłączymy ekran, podwójne kliknięcie na ekran powinno nam uruchomić Google Drive, czyli dysk Google'a. Jak widzicie, w tym momencie właśnie to nastąpi-, nastąpiło. Jeżeli byśmy chcieli wybudzi-, wybudzić urządzenie, No to niech będzie, że chcemy przejść do ekranu domowego poprzez gest pięciu palców. Jak widzicie, bez żadnego problemu wszystko zadziałało. No działa, no jest to fajna sprawa, ułatwiająca korzystanie z tabletu niewątpliwie. W ustawieniu nie znajdziemy już nic ciekawego. No, nie ma tutaj zmodyfikowanego oprogramowania. Tak jak mówiłam, to jest wersja cztery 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 KitKat. Warto wspomnieć o tym, że urządzenie oferuje szesnaście giga pamięci, rozszerzane przez slot kart microSD do stu dwudziestu ośmiu giga maksymalnie, tak jak wspomniałam wcześniej. Bez możliwości przenoszenia aplikacji gier na kartę pamięci. Jeśli chodzi o baterię, no to jeśli korzystamy z tabletu bardzo intensywnie, na włączonym ekranie jest w stanie pracować przez około ośmiu do dziewięciu godzin, czyli średnio przez dwa trzy dni, jeśli chodzi o użytkownika takiego typowego, czyli raz na jakiś czas weźmie tablet do ręki, sprawdzi, co się działo w świecie. Jeśli chodzi o P D F-y, no to w tym momencie zobaczymy, jak się tablet sprawdza w tej roli. Oprócz tego, że oczywiście rozdzielczość ekranu jest przeciętna, P D F-y wczytują się bardzo szybko. Możemy oczywiście treści przybliżyć i wtedy te czcionki stają się, stają się bardziej czytelne i ostre. Plik ważący dziewięćdziesiąt cztery mega również bez żadnych problemów szybko się wczytał. Jeśli chodzi ogólnie o wrażenia z użytkowania tego tabletu, mam bardzo pozytywne. Przede wszystkim ma ciekawą obudowę, szybką pamięć wewnętrzną, dzięki czemu przełączanie między poszczególnymi aplikacjami jest praktycznie natychmiastowe. Oprócz tego ma te szesnaście giga pamięci, co w tanich urządzeniach, a trzeba przypomnieć, że urządzenie to sprzedawane jest w momencie nagrywania tej recenzji za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jest rzadko spotykane. No oprócz tego ma i G P S, i Bluetooth, smukłą obudowę, pływające aplikacje i ten gest wybudzania. No i trzeba też pamiętać o tym, że działa naprawdę w porządku. E, oprócz tego, e, ma aparat, który jest całkiem przyzwoity jak na tablet, ale nie powiedziałem, żeby po-, powalał na kolana. Zresztą mogę Wam pokazać kilka zdjęć przykładowych wykonanych właśnie tym tabletem. E, oczywiście w oryginalnej rozdzielczości wszystkie zdjęcia, ciekawsze zdjęcia oczywiście zostaną załączone, mm, do recenzji. E, no, te zdjęcia nie są powalającej jakości, ale zobaczycie, mm, w recenzji tekstowej na tabletowo, że przednia kamerka radzi sobie o wiele, wiele gorzej. E, więc mamy tu przeciętną rozdzielczość ekranu, grube ramki okalające ekran, jeden giga pamięci RAM, no i braki wszelkiego rodzaju, czyli brak możliwości przenoszenia aplikacji na kartę pamięci, brak czujnika światła, brak procentowego wskaźnika naładowania baterii, brak wsparcia dla pamięci sformatowanych w N T F S, no i brak diody powiadamiającej. Jeśli chodzi natomiast o Nagrywanie wideo. W tym momencie będziecie mogli zobaczyć filmik, jak nagrywa ten tablet. Jeszcze warto wspomnieć o tym, że jasność minimalna ekranu wynosi dwadzieścia trzy nity, co oznacza, że podczas korzystania z tabletu w nocy, no niestety będzie nam świecił w oczy dość mocno. E, oczywiście na szczęście w Google Play można znaleźć wszelkiego rodzaju aplikacje, które obniżają poziom jasności ekranu. E, oprócz tego e, maksymalna jasność ekranu wynosi około czterystu pięćdziesięciu nitów, która jest naprawdę w porządku, jeśli chodzi o komfort korzystania z tego urządzenia w słońcu. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że charakterystyka błyszczącego ekranu jest jaka jest, czyli że wszystko będzie nam się odbijało dookoła. No i trzeba też pamiętać o odciskach palców, które niesamowicie irytują podczas korzystania z tabletu właśnie w słońcu na zewnątrz. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie Acera Iconia One osiem B jeden osiemset dziesięć, ja oczywiście standardowo postaram się na nie odpowiedzieć. No a tymczasem pokażę Wam, jak to urządzenie radzi sobie z grami. Pozdrawiam Was serdecznie, Katarzyna Pura, tabletowo kropka p l.
Kiss my ass. Don't make me get out my car. How you
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Let's do this. Nice.
I'll take that. Hell yeah.